Tulipan. La, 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 la.
Myślę, że Urszula też <laughs> tak ślicznie zanuciliśmy, to bardzo mi się twoja łapka w górze podobała. Otóż, <laughs> proszę Państwa, Maria Kaczyńska dostała swój tulipan.
To nie była łapka.
Rząd holenderski kwiatową dyplomacją, drogą kwiatowej dyplomacji doszedł do tego, iż należy uhonorować Polkę.
Swego tulipana, jeżeli już.
Nie wiemy, co kierowało rządem holenderskim, by wybrać właśnie Marię Kaczyńską. Dzisiejszą audycją próbujemy to wyjaśnić.
Prawdopodobnie kierowała zbyt złej jakości marihuana.
Kwiaciarnia, słucham.
Dzień dobry pani, Warszawa się kłania, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, państwa kwiaciarnia została wytypowana do sprzedaży tulipana Maria Kaczyńska. Nie wiem, czy pani słyszała o takim prezencie Holendrów.
Nie.
To będzie taki tulipan o nazwie Maria Kaczyńska. Wcześniej została uczczona Diana Ross, Elvis Presley, Ronaldo między innymi.
Mhm.
Proszę pani, jako że szkołę podstawową i liceum ogólnokształcące Maria Kaczyńska kończyła w Rabce, to właśnie wytypowaliśmy państwa miasto. Ja za chwilę połączę z człowiekiem, z pracownikiem, który powie państwu o specjalnych warunkach sprzedaży tego tulipana, dobrze?
Dobrze.
Mamy tutaj szereg wytycznych, które chcielibyśmy, żeby Państwo przestrzegali przy sprzedaży tego kwiatu, bo Pani sama rozumie, że nie jest to taki kwiat jak każdy inny, prawda? I żeby Pani w tej chwili wzięła kartkę, długopis.
Już sobie wezmę zeszycik, dobrze.
Bardzo panią proszę.
Mhm.
Chodzi o kilka osób, w zasadzie grup etnicznych, którym chcielibyśmy nie sprzedawać tych kwiatów, bo nigdy nie wiadomo, do jakich celów zostaną użyte.
I słucham. Mhm.
Osoby o ewidentnych znakach homoseksualnych. Notuje pani?
Tak.
Osoby o ewidentnie semickim wyglądzie.
Te z rosyjskim akcentem również.
To za chwileczkę, tak.
Mhm.
Zakaz suszenia.
Znaczy tulipan chyba w ogóle niespecjalnie się nadaje do suszenia, więc...
Aha, dobrze.
No właśnie.
Czy może pani odczytać te zapiski?
Proszę Pani,
No sprawdźmy, czy pani zapodobała. Tak?
Osoby o ewidentnych znakach homoseksualnych, osoby wyglądające na antysemitów, nie na pogrzeb
Tak. Mhm. Tak. I zakaz suszenia.
i zakaz suszenia.
jeszcze osoby z rosyjskim akcentem oraz ciemnoskóre, z tym, że tutaj polegamy już jakby na Państwa rozsądku.
Dobrze.
No proszę po prostu zwracać szczególną uwagę na osoby, które będą prosiły o te kwiaty.
Powiem szczerze, że jestem zszokowana.
Będziemy wysyłali państwu cebulki. Bardzo liczymy na stosowanie się do tych zakazów, dobrze?
<laughs> Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.